Często pytacie mnie, Kasia, jaki ocet wlać do pralki zamiast płynu do płukania? Odpowiedź jest prosta. Żaden magiczny. Dokładnie ten, co w Lidlu czy Biedronce kosztuje dwa złote i dokładnie ten, który mój czy twój tato lał do śledzi czy galarety. Lejemy go do pralki dokładnie w to miejsce, gdzie wlalibyśmy płyn do płukania. W efekcie czego otrzymujemy turbomiękkie pranie, które dużo łatwiej się prasuje, ochronę kolorów naszych ubrań, przedłużamy żywotność naszych ubrań, pralka jest czysta, bez osadu, no i jesteśmy mega eko, ekonomiczni i ekologiczni. I co najważniejsze, obiecuję Wam, że ten śmierdzący ocet wyparuje. Warunek jest jeden, ubranie musi wyschnąć, bo jak otworzycie pralkę, to delikatnie może być czuć ocet. To nie jest moment, w którym otwieracie szufladę, nastawiacie drugi cykl i wlewacie ukochany płyn do płukania. O nie, nie. Dajcie szansę i dajcie ubraniom wyschnąć. Chcecie zapachu? Wlejcie kilka kropelek ulubionego olejku eterycznego, albo mam jeszcze drugą opcję. Znalazłam super perfumy do prania. Link na kanale nadawczym. Jeśli interesują Cię tego typu treści, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Pani od jakości.